Żeby dobrze wypaść. I powiedzieliśmy sobie, że jest branża, w której ten strój jest właściwie dowolny, jest to branża reklamowa. Drugą taką branżą są media, gdzie ten strój powinien się rzucać w oczy. Natomiast jeśli mówimy o stroju typowo biurowym, to tutaj powiedzieliśmy sobie też, że ten strój nie powinien się za bardzo rzucać w oczy. Jeśli chodzi o kobiety, to warto tutaj wymienić, że spódnica powinna być do kolan, obuwie zakryte, koszula z długim rękawem, jakaś zbytnia biżuteria nie jest wskazana. Natomiast jeśli chodzi o mężczyzn, długie spodnie, oczywiście obuwie zakryte i dobrze, gdy mężczyzna ma marynarkę bądź ciemny sweter. W dzisiejszym programie porozmawiamy sobie o tym, jak rozmawiać z potencjalnym pracodawcą, jak się przygotować do rozmowy rekrutacyjnej, o co warto pytać potencjalnego pracodawcę, o co nie pytać. Panie Marcinie, jak się przygotować do takiej rozmowy z naszym przyszłym pracodawcą?
Pani Aniu, od czego ja bym zaczął? Przede wszystkim od gruntownego przeczytania ogłoszenia, na które zostałem zaproszony, tak? I informacji o tym, czego oczekuje od nas pracodawca na podstawie tego ogłoszenia, tak? Czyli zakres obowiązków, który został zawarty w ogłoszeniu, też co oferuje tam pracodawca, jakie wymagania formalne stawia, ale też oczywiście obejrzałbym profil firmy i przeczytałbym informacje na temat samej firmy, tak? Po pierwsze, czym się ta firma zajmuje, jaka jest właściwa lokalizacja, w ogóle czegoś bym się dowiedział na temat tej firmy, bo przyjść na rozmowę kwalifikacyjną i nie wiedzieć niczego na temat swojego potencjalnego pracodawcy, to jest taka lekko wtopa, więc bardzo gruntowne przeczytanie z ogłoszenia, kogo poszukują, też dowiedzenia się, jeżeli oczywiście znamy ten typ stanowiska, pracujemy na bardzo podobnym stanowisku, no to jest dla nas prosta sprawa, ale jeżeli jest to na przykład dla nas pierwsza praca i jesteśmy zaproszeni bardziej troszkę formą awansu, żebyśmy zdobyli jakieś doświadczenie, to warto byłoby się też dowiedzieć, co się robi na takim stanowisku w własnym zakresie. Tak? Więc od takich rzeczy bym zaczął. Informacje na temat firmy i informacje na temat stanowiska.
A jak przebiega rozmowa? Czy można mówić o jakimś etapie rozmowy rekrutacyjnej, rozmowy z pracodawcą?
<laughs>
<laughs> O jakichś etapach?
Z punktu widzenia rekrutera to wygląda w ten sposób, że my zawsze zaczynamy tak zwaną lekką rozbiegówką, tak?
<laughs>
Czyli my rekruterzy pytamy o rzeczy, które są troszkę łatwiejsze na początku dla kandydata, po to, żeby zrozumieć, poczuć, jak on z nami rozmawia, czy w ogóle ta komunikacja jest właściwa, czy nam się udaje z nim rozmawiać, bo często bywa tak, że kandydat jest tak bardzo mocno zestresowany w trakcie spotkania, że trudno z nas wydobyć z niego jakiekolwiek informacje, więc kunszt rekrutera polega na tym, żeby tego kandydata rozkręcić, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Pobudzić go do rozmowy. Więc na początku zaczynamy od takich prostszych rzeczy, no i oczywiście od takiego standardowego przywitania, tak? Są dwie metody. Najpierw się zaczyna od tego, że opowiada się o firmie i ofercie, na którą się proponuje, a czasem wręcz przeciwnie, zaczyna się lekkie powitanie, króciutkie tylko słowo wstępu o tym, o czym mniej więcej będziemy rozmawiać i pytania, tak?
Mhm.
A sam zakres obowiązków, sama oferta na samym końcu. Więc to są takie dwie równoległe metody, równoważne i wydaje mi się, że to też w zależności od stanowiska możemy naprzemiennie je stosować. Zobaczyć też samemu jako rekruter, jak się czujemy z taką formą prowadzenia rozmowy, a jak się czujemy z taką, jak kandydaci też na to reagują.
Mhm.
To też zależy od kandydata, jak on jest nastawiony do takiego spotkania, tak?
Mhm.
Więc, ale na początku na pewno to są pytania prostsze, żeby troszkę tą rozmowę rozkręcić, tak.
Rozkręcić kandydata. Okej, Panie Marcinie, a jaki tak naprawdę jest cel rozmowy? Co pracodawca chce osiągnąć w ogóle przez rozmowę z nami?
Mhm. Jakiś czas temu, jak rozmawialiśmy tutaj na temat pisania, na temat CV, to powiedziałem coś takiego, że dobre CV to jest takie, kiedy w sumie po przeczytaniu go już wiem prawie wszystko na temat pracownika, tak?
Mhm.
No i ta rozmowa to jest ten czas, to wydarzenie, kiedy ja potwierdzam te informacje, które są zawarte w tym CV i dowiaduję się na temat kandydata wszystkiego, co jest dla mnie najbardziej interesujące, czy my będziemy w stanie razem współpracować, czy osoba posiada kompetencje, które są deklarowane w CV bądź w liście motywacyjnym, czy wiedza, którą się firmuje, jest wiedzą wystarczającą na dane stanowisko, które proponujemy kandydatom.
Mhm.
I generalnie po prostu chcielibyśmy się poznać z tym człowiekiem, żeby wiedzieć, czy my chcemy z taką osobą pracować, tak?
Mhm.
Bo oprócz kompetencji twardych są też kompetencje miękkie, których da się tylko i wyłącznie sprawdzić w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej.
Czyli gdzieś, czy tak zwana chemia zagrała, tak?
Tak, czy też chemia zagrała, ale jeżeli szukamy na przykład handlowca, no to warto zobaczyć, jaki ten człowiek jest, tak?
Mhm.
Czy nam będzie pasował.
Mhm.
Jeżeli szukamy kogoś, kto będzie siedział za biurkiem głęboko w back-office, to ta osobowość jest dla nas mniej istotna, ważne są te twardsze kompetencje, tak? Więc rozmowa kwalifikacyjna jest najważniejsza tak naprawdę z całego procesu rekrutacyjnego i warto się do niej przygotować.
Mhm.
A z kolei ja jako pracodawca mam ten czas na to, żeby we właściwy sposób ocenić kompetencje kandydata i dowiedzieć się, czy to jest właściwa osoba i czy tej osobie będę w stanie zaufać na dłuższą metę i ją zatrudnić.
Mhm.
Mhm. Panie Marcinie, a jeżeli chodzi o same pytania podczas takiej rozmowy, na jakie pytania musimy się przygotować?
Mhm.
Jakie są takie najczęściej zadawane pytania przez Pana podczas wywiadu z kandydatem?
Mhm. Znaczy na pewno pytania, jak to się mówi, <laughs> powinny być na temat, tak? A co to znaczy pytania na temat? 80% tak naprawdę pytań w moim przekonaniu powinno się odnosić do samego zakresu obowiązków i do tego, czym ta osoba będzie się zajmować na danym stanowisku, tak?
Mhm.
Bo w trakcie rozmowy sprawdzamy wzorce zachowań kandydata przy określonych warunkach, tak? Wiemy, zastanawiamy się nad tym, czy on w warunkach bojowych w mojej firmie będzie w stanie sprostać wymaganiom, tak? Więc 80% tak naprawdę pytań powinno się odnosić do tego, co może się zdarzyć na danym stanowisku w naszej firmie, tak?
Mhm.
Najprostsze są, wbrew pozorom, rozmowy w przypadku przedstawicieli handlowych, tak? Poprowadzić rozmowę związaną na stanowisko związane ze sprzedażą jest o tyle łatwo, że tutaj musimy bardzo jasno, twardo stwierdzić, czy ktoś posiada, jakie ma wyniki sprzedażowe, tak? W jaki sposób przygotowuje się do sprzedaży, w jaki sposób rozumie obsługę klienta, co...
Mhm. Czyli tutaj warto się też przygotować pod kątem konkretnych cyfr i faktów, tak?
Tak, jak najbardziej.
Mhm.
Pod względem tak, to tutaj odpowiadając też na pierwsze pytanie, które Pani zadała, to przygotować swoje istotne fakty z życia zawodowego, które mogą być przydatne dla potencjalnego pracodawcy na najbliższej rozmowie kwalifikacyjnej, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to jest dosyć ważne.
A co z naszymi porażkami? Czy warto też sobie przygotować kilka jakichś takich porażek, z których żeśmy na przykład w pozytywny sposób wybrnęli?
Jak najbardziej, właśnie o to chodzi. Porażki to nie jest nic złego. Ważne jest, w jaki sposób my z nich wyszliśmy, tak? W jaki sposób wybrnęliśmy z tych porażek.
Mhm.
Więc przyznawanie się do porażek w trakcie rozmowy kwalifikacyjnej nie jest błędem pod warunkiem, że się poda, w jaki sposób się rozwiązało tą sytuację, tak? Co się zrobiło, żeby tą sytuację naprawić. Bo samo przyznawanie się do popełniania błędów w niczym nam nie pomoże, tak? Ale pokazanie, w jaki sposób my rozwiązaliśmy tą kwestię, w jaki sposób postaraliśmy się naprawić błąd, który popełniliśmy, tak, jakie wyciągnęliśmy wnioski, czego się nauczyliśmy przez to, jest to sygnał dla naszego pracodawcy, w jaki sposób my reagujemy w sytuacjach kłopotliwych, tak?
Mhm. Czy jakie wnioski wyciągnęliśmy? Mhm.
Więc czy przyznawać się do porażek? Tak, myślę, że warto się przyznawać. Nie do całej gamy, całego spektrum wszystkich porażek, ale do kilku tych wybranych mogą być trochę nawet bardziej spektakularne, ale jeżeli posiadamy fajną argumentację, żeby powiedzieć, co zrobiliśmy, żeby to wszystko naprawić, to też może dużo powiedzieć, tak?
Warto.
Ja zresztą, to jest takie standardowe pytanie rekruterów, żebyśmy powiedzieli o swoim największym sukcesie i o największej porażce i powiem szczerze, chwalić się każdy potrafi, ale o porażkach niewiele osób potrafi mówić, więc ja akurat pytanie o sukces sobie odpuszczam, zazwyczaj pytam o tą porażkę nieszczęsną, największą, A zaraz potem zadaje pytanie, czego się nauczyłeś, nauczyłaś po takiej wtopie, tak?
Mhm. Mhm.
Więc i co ci to dało? Więc warto się przyznawać do porażek.
Mhm.
Mieć przygotowane coś na ten temat.
Panie Marcinie, często się zdarza, że pracodawcy pytają nas na rozmowie o stan cywilny, stan zdrowia, o to, czy palimy papierosy.
Mhm.
Pytanie, czy mogą to robić? Jak powinniśmy reagować? Czy warto odmawiać? W jaki sposób ładnie odmawiać? Jak się zachować w ogóle w takiej sytuacji?
Mhm. A czy na pierwsze, tak naprawdę na to pytanie można odpowiedzieć jednym słowem nie, ale to też nie jest pełna odpowiedź, tak?
Mhm.
Bo pracodawca tak naprawdę nie ma prawa pytać nas o rzeczy bardzo osobiste, prywatne. Stan cywilny jest rzeczą prywatną, tak? Jeżeli będzie sprytny, to sobie spojrzy w dokumenty i będzie widział, czy jesteśmy, jaki mamy stan cywilny. To czy palimy papierosy, też nie powinno mieć wpływu, tak? Więc o to też nie powinien pytać. Czy posiadamy dzieci? W przypadku mężczyzn te pytania padają bardzo rzadko. W przypadku kobiet niestety te pytania pracodawcy mogą się pokusić trochę częściej o zadanie tych pytań, bo zastanawiają się, martwią się o dyspozycyjność tych osób, tak?
Mhm.
Jeżeli posiadają dzieci, to zazwyczaj są zainteresowani, w jakim wieku są już te dzieci, tak?
Mhm.
Czy te dzieci mogą sprawiać pewne kłopoty i ograniczać dyspozycyjność takiego pracownika. Jeżeli te młode panie na przykład jeszcze nie posiadają dzieci, ale są na przykład młodymi mężatkami, to też bardzo chętnie pewnie pracodawca by wiedział, czy planuje te dzieci, tak?
Dokładnie.
Nie jest to pytanie, które powinno paść. Ale są sposoby na to, żeby się tego dowiedzieć, tak?
No właśnie, ale jeżeli już to pytanie pada, a my nie chcemy na to pytanie odpowiadać, to w jaki sposób ładnie odmówić takiemu pracodawcy?
No właśnie, czy jest sposób na to, żeby ładnie odmówić? Można odpowiedzieć dyplomatycznie, tak, że niestety wolałbym, wolałabym nie udzielić informacji na ten temat, ale wtedy wychodzimy na osobę, która coś stara się ukryć, tak?
Mhm. No właśnie, co z konsekwencjami?
No i wtedy zaczynają się schody, bo zaczynamy się zapętlać w jakąś odpowiedź, która nie jest korzystna dla nas, tak? Zaczynamy się z czegoś wykręcać i wtedy się wychodzi na to, że to my coś ukrywamy, a nie to, że pracodawca pyta o coś, o co nie powinien pytać, tak?
Zadał niewłaściwe pytanie.
Ale jak odpowiedzieć na to pytanie, czy jak odmówić asertywnie, dyplomatycznie? Można po prostu powiedzieć wprost. Niestety, ale to są pytania, które w jakiś sposób nie powinny paść na rozmowie i koniec, tak?
Mhm.
Urwać temat. Ale jeżeli nie mamy problemu, dyskomfortu z udzieleniem tych informacji, to też możemy je udzielić, tak?
Mhm.
Więc to też nie jest tak, że na kłopotliwe pytania nie powinniśmy odpowiadać.
Inaczej, jeżeli nie czujemy się, że to jest pytanie kłopotliwe, na przykład jeżeli widzimy, że pracodawcy wystaje paczka papierosów z kieszeni i się pyta, czy palimy, no możemy nawet plusa przyłapać za to, bo <laughs> być może szuka partnera do palenia, tak?
Do palenia, tak.
Jeżeli widzimy, że nie wiem,
Ale na przykład pytanie o stan zdrowia.
o stan zdrowia.
Często też spotykane podczas rozmów.
Znaczy ja bym odpowiedział w takiej sytuacji, staram się dbać o zdrowie, tak? <laughs> Więc dbam o zdrowie. Na takie pytania się nie da nigdy odpowiedzieć w sposób łatwy.
Mhm.
Nie są to pytania łatwe dla kandydata, ale też wcale nie są łatwe dla pracodawcy. My jako kandydaci zawsze możemy się ewentualnie odwołać do ustawy o dyskryminacji, tak?
Mhm.
I zgłosić odpowiednim służbom informację o tym, że byliśmy pytani o takie rzeczy.
Mhm.
Ale no i teoretycznie zachęcałbym do tego, żeby to robić, jeżeli nam się to nie podoba, ale z drugiej strony, czy na tym coś zyskamy, to jest inna sprawa, tak?
Mhm.
Więc to są trudne tematy.
To są trudne tematy.
To nie jest łatwa sprawa, nie jest łatwo o to pytać. Myślę, że świadomy rekruter powinien się nauczyć wyciągać te informacje, nie zadając pytania wprost i jeżeli już koniecznie musi wiedzieć, bo niestety zdarza się tak, że pracodawca wprost określa pewne oczekiwania, tak?
Mhm. Wymaga tego. Mhm.
Że taka osoba musi być w pełni dyspozycyjna i bardzo dobrze wiemy, że pani lat 27, która ma roczne dziecko, nie będzie przedstawicielem handlowym, który będzie jeździł po całej Polsce, bo w pewnym momencie nie będzie w stanie tego robić, ponieważ bliskość z rodziną będzie od niej wymagała tego, żeby być w domu, tak?
Mhm.
I kłopoty z dzieckiem mogą spowodować, że taka osoba nie będzie w pełni dyspozycyjna.
Mhm.
Dlatego też czasem <clears throat> warto powiedzieć wprost, na przykład kandydatowi, jeżeli mamy obiekcje co do jego dyspozycyjności, to powiedzieć wprost, jakie mamy obiekcje i o co się martwimy, tak?
Mhm. I czego wymaga stanowisko.
I czego wymaga stanowisko, bo lepiej, żeby to była świadoma decyzja z obu stron o tym, czy wchodzimy w tą grę dalej, czy nie wchodzimy, niż jakieś takie dziwne próby podchodów, wyciągania informacji.
Mhm.
Sprytny kandydat też się połapie, że my próbujemy go podpytywać o rzeczy, które może nie powinniśmy wiedzieć, tak?
Mhm. Mhm.
Więc Pani Aniu, nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie.
Okej. Mhm. Bardzo dziękuję. Zbliżamy się do przerwy, a już po przerwie dalsza część i pierwsze kontrowersyjne pytanie zadane przez Państwa. Do zobaczenia po przerwie.